Prawie każdy wielkopolski organicznik był związany z kasynem gostyńskim bądź korzystał z jego pomysłów i dokonań. Również znany i ceniony poznański lekarz Karol Marcinkowski, bliski współpracownik Dezyderego Chłapowskiego czy Gustawa Potworowskiego. Jego związki z kasynem gostyńskim przypomina pamiątkowa tablica na oberży Kuleszy i pomnik przed szpitalem. Marcinkowski był wielkim orędownikiem pracy organicznej, który działał m.in. na rzecz polepszenia stanu materialnego i zdrowia najbiedniejszych mieszkańców Poznania. Proponujemy Wam przysiąść na chwilę na ławeczce przed pomnikiem, zapoznać się z treścią napisu na nim i myślami zwrócić się do tamtej rzeczywistości połowy XIX wieku.
Niestety, władze pruskie doskonale zdawały sobie sprawę, jak ważne dla ochrony polskości na tym terenie jest kasyno. Do Gostynia przybył w tej sprawie nawet sam prezes Wielkiego Księstwa Poznańskiego Flottwell. Co ciekawe, niektórzy wysoko postawieni Niemcy stawali w obronie kasyna. Między innymi Landrat Stammer czy burmistrz Piasków Neumann. A asesor sądowy Knibel publicznie przyznał się do tego, że odrzucił propozycję szpiegowania kasyna złożoną przez samego Flottwella. Za co zresztą otrzymał surową naganę i wyjaśnienie, że szpiegowanie należy do obowiązków urzędnika państwowego. Póki co jednak władze zaborcze nie potrafiły znaleźć zgodnie z prawem żadnego punktu zaczepienia.
Jak podobają Ci się gostyńskie planty? Podejdź do pomnika i znajdź odpowiedź na pytanie, kto go ufundował.